E, ciasto drożdżowe kojarzy nam się przede wszystkim z ugniataniem, monotonną pracą i tak naprawdę z tego co wiem, wielu moich znajomych nie ma ochoty na drożdżowe ciasto, więc ja pokazuję Wam przepis na nocne ciasto drożdżowe, które jest równie dobre, ale w ogóle nie musimy go ugniatać, wystarczy wsypać, zamieszać i na drugi dzień rano włożyć do blaszki, w zależności jaką macie, położyć owoce, kruszonkę, jakiekolwiek owoce, jakie macie ochotę. Ja dzisiaj zaproponuję Wam, ponieważ w ogóle wszystkie produkty przed świętami zrobiłam zakupy w Biedronce. Jak wiem, wszyscy mają duże koszta, ja też. I pokażę Wam nawet gotową masę makową, jak już nie mamy czasu, a nie mamy chęci, nie mamy robota, różnie bywa. E, nie regułą jest powiedzieć, bo zrobię wszystko sama. Oczywiście ja też umiem zrobić masę makową, przemielić mak, zrobić wszystko, ale zdarza się tak, że nie mam na to czasu. I ja dzisiaj nie mam na to czasu, ani ochoty, żeby mielić, produkować. Chcę zrobić proste, łatwe ciasto drożdżowe bez zagniatania. Potrzebujemy szklankę mleka, również z Biedronki. Fajnie by było, gdyby to było trzy i dwa. Szklankę cukru, pół szklanki oleju. Nie musi to być jakiś nie wiadomo jaki olej. Ja również kupiłam olej w jednym sklepie. Pół szklanki, cztery jajka i pięćdziesiąt gram drożdży. Czyli tak naprawdę otwierając kostkę możemy zrobić, powiększyć proporcję o jeszcze jeden raz i zrobić dużo więcej ciasta. Kruszymy drożdże, mieszamy i taką oto masę odstawiamy na noc. Ja mam już tu przygotowane wczoraj wieczorem dla Was początek naszego ciasta, no bo jak mówiliśmy, musi zostać na noc. Czyli na wieczór przygotujemy, na następny dzień robimy. Do gotowej masy, którą przygotowaliśmy dzień wcześniej, dosypujemy między trzy i pół a cztery szklanki mąki. Myślę, że każda mąka, ja akurat mam mąkę babuni, polskie zboża.
Trzy, trzy i pół szklanki, no cztery to taki maks. Ja dodaję zawsze cztery. Mieszamy całość, bez żadnych skomplikowanych ruchów, aby wszystkie składniki nam się połączyły. Tak jak mówiłam, yy, bardzo fajnie smakuje wiosną, latem, ze świeżymi owocami, z, ze śliwkami, z malinami, z truskawkami. Pyszne. Yy, no ale dziś zrobimy tak troszeczkę świątecznie z makiem. Formę wyłożoną papierem. Na nią układamy warstw, na przykład częściowo warstwę ciasta. No i jeżeli mamy ochotę oczywiście zrobić to z owocami, to owoce układamy na wierzchu. My zrobimy sobie takiego przeplatańca z makiem. Gotową oczywiście masę makową. Łyżką układamy na ciasto. Jakoś sobie to fajnie rozprowadzamy, żeby ta masa makowa była wszędzie. Ok. Kolejną, kolejną warstwę ciasta. Troszkę się... Miałam wyjąć do pojemnika, ale chciałabym pokazać, że jest możliwość kupienia gotowej masy makowej. Tak wygląda przed upieczeniem. czterdzieści czterdzieści pięć minut w, temper- w temperaturze sto siedemdziesiąt pięć sto osiemdziesiąt stopni, bez, bez termoobiegu góra-dół. Ciasto jest już gotowe. O Boże, gorąco, trzeba uważać. I wykładamy na deskę. Ciasto jest idealnie upieczone, chociaż gorące. I z zasady nie kroimy gorącego ciasta, ale chcę Wam pokazać, jak fantastycznie wygląda w środku. Widzicie, jak ładnie pachnie?
I takim sposobem mamy ala makowiec. Bez zagniatania, bez jakichś zbędnych czynności. Wsypujemy wszystko cukrem, pudrem lub robimy sobie domowy lukier. Myślę, że goście będą zachwyceni. A teraz zapraszam Was na wycieczkę, gdzie pokażę Wam, jak hoduje się najzdrowsze w tym kraju pieczarki.